Pamiętam, kiedyś udzielałem wywiadu na zakończenie Starego Roku tygodnikowi katolickiemu Niedziela. Rozmawialiśmy z redaktorem o tej głębi, która powinna towarzyszyć jakiejś osobistej relacji pomiędzy wykonawcą i tym, co wykonuje, pomiędzy dalej tym, co wykonuje, a tym, gdzie wykonuje. Byłem i jestem przeświadczony o tym, że nie da się wykonywać kompozycji twórczości religijnej samemu nie będąc praktykującym. Oczywiście ktoś powie, że no jak to się nie da, przecież to ma miejsce. No nie da się w tym znaczeniu, że o ile można coś zagrać i to będzie zagrać, czy wyrzeźbić, czy namalować, ale pytanie, czy tam będzie ta właściwa głębia. No chyba że ona by się tyczyła tych, którzy rzeczywiście nie poznali Boga. I tu się zastanawiamy, jak można wykonywać dzieła Bacha, który to wszystko odnosi do Boga. Po pierwsze, nie rozumiejąc tych odniesień, ale po drugie w ogóle nie odczuwając tego, co on odczuwał, nie zdając sobie sprawy z jego odczuć. Oczywiście wykonać to wszystko się da, można mechanicznie odtworzyć to, co tam jest napisane. Pytanie tylko, czy to będzie przemawiało w jakikolwiek sposób. Może są tacy, do których to będzie przemawiało. Ja jednak pozostaję przy swojej tezie, że nie można prawdziwie zrozumieć tego, co się wykonuje, bez jakiegoś osobistego odniesienia, bez relacji, która musi wynikać przynajmniej z próby jakiejś osobistej pobożności. Bo to, że jesteśmy w przestrzeni sakralnej, to wcale nie świadczy o tym, że nasza pobożność jest jakoś bardzo rozbudowana. I tutaj dotykamy pewnego takiego zjawiska, które może wydawać się wielu osobom niemożliwe. Ale wierzcie mi Państwo, na przykładzie mojego instrumentu, czyli organów. Uniwersytety kształcą wykonawców w grze na organach. I wcale nie jest warunkiem grania na tym instrumencie, żeby być osobą wierzącą.
wykonawców kompozycji organowej. To jest prawie jak dyscyplina sportowa, wykonawstwo. Rzecz ma się nieco inaczej, jeśli chodzi o muzyków liturgicznych. Również uniwersytety kształcą takich muzyków. Obserwujemy to od wielu lat. No jak właściwie można byłoby ich kształcić, gdyby oni nie mieli jakiejkolwiek choćby najmniejszej relacji? Byłoby to bezsensowne. Czyli właściwie musimy odróżnić to, co jest świeckie, od tego, co jest uduchowione. Niemniej jednak nawet i w tym, co jest świeckie, można odnajdywać bardzo mocny przekaz tej duchowości. Czyli tak naprawdę w przestrzeni sakralnej można wykonywać coś, co jest niepodbite żadną osobistą relacją. Pytanie tylko, czy będziemy wtedy w stanie choćby w najmniejszy sposób dotknąć tego, o czym tutaj mówimy. Czy będziemy w stanie przez tą przejrzystość próbować widzieć transcendentalnego Boga i to, co jest niewidzialne. I czy ci, którzy będą słuchali tego, będą w stanie odnaleźć to, czego szukają.